Witam Was, moi drodzy. Przed nami przepiękna niedziela, niedziela Bożego Miłosierdzia. Dlatego chciałbym dzisiaj kilka słów powiedzieć na temat tego wielkiego, pięknego daru, który każdy z nas może otrzymać od Pana Boga. Na początku, czym jest Boże Miłosierdzie? Boże Miłosierdzie, najprościej mówiąc, jest to darmowy dar, który otrzymujemy od Pana Boga. W zamian za to Pan Bóg chce tylko od nas jednego, abyśmy Go szczerze poprosili o ten dar, a On nam na pewno go nigdy nie poskąpi. To Boże Miłosierdzie jest również takim darem serca. Darem serca, który każdy z nas może dzielić się z drugim człowiekiem. Miłosierdzie Boże jest czymś, czego dzisiaj szczególnie każdy z nas potrzebuje. Zwróćmy uwagę na to, że praktycznie codziennie my Pana Boga prosimy o przebaczenie. Kiedy odmawiamy modlitwę Ojcze Nasz, mówimy i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. Tak naprawdę przy okazji tego święta można by się zastanowić, jak u mnie jest z tym miłosierdziem, czy rzeczywiście te słowa z modlitwy pańskiej, modlitwy Ojcze Nasz realizuję w swoim życiu, czy te modlitwy, czy, te, czy słowa tej modlitwy mają dla mnie jakieś ogromne znaczenie. Gdzie doświadczamy najbardziej Bożego Miłosierdzia? Najbardziej Bożego Miłosierdzia każdy z nas może doświadczyć przy sakramencie spowiedzi, przy sakramencie pokuty pojednania, gdzie przychodzimy jak syn marnotrawny do miłosiernego Ojca i prosimy Go: Ojcze, przebacz mi moje grzechy, które przeciwko Tobie, które przeciwko drugiemu człowiekowi wyrządziłem. Przebacz mi moją słabość, moją grzeszność. I Pan Bóg za każdym razem w tych przepięknych słowach formuły rozgrzeszenia: i ja odpuszczam Tobie grzechy w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Udziela nam tego darmowego daru. Moi drodzy, Niedziela Bożego Miłosierdzia to jest yy, pewnego rodzaju wypełnienie takiego testamentu, takiej prośby, którą Pan Jezus skierował do siostry Faustyny. A mianowicie, aby pierwsza niedziela po Wielkanocy w Kościele i na całym świecie była obchodzona jako Niedziela Bożego Miłosierdzia. W tym roku mamy dziewięćdziesiątą rocznicę objawień siostry, siostrze Faustynie, ale również mamy czterdziestą rocznicę od momentu pierwszego wydania w formie książki Dzienniczka siostry Faustyny, czyli duchowych przeżyć, duchowych rozmów, które ona odbywała z Jezusem w czasie swojej posługi zakonnej. Dlatego zachęcam Was do tego, aby ten dzień był przeżyty właśnie w gronie takiej atmosfery modlitewnej, w takiej atmosferze rodzinnej. Chciałbym, aby każdy jak najwięcej, aby każdy jak chciałbym, aby każdy z Was w tym dniu wspólnie ze swoją rodziną, jeżeli nie w domu, to w kościele, pomodlił się koronką do Bożego Miłosierdzia. Już dzisiaj zapraszam Was na godzinę Bożego Miłosierdzia, która w naszej parafii będzie w tę najbliższą niedzielę o godzinie piętnastej. Ta godzina Bożego Miłosierdzia jest to jedna z obietnic, którą Jezus dał siostrze Faustynie, a mianowicie, że każdy, kto w tej godzinie będzie modlił się koronką Bożego Miłosierdzia, będzie otrzymywał ode mnie potrzebne łaski. Otrzyma w tym dniu, w tej godzinie odpuszczenie wszystkich grzechów, jeżeli będzie w stanie łaski uświęcającej. Dlatego nie, nie zmarnujmy tego dnia, nie zmarnujmy tego wielkiego daru, który Pan Bóg chce nam dać, po to, abyśmy mogli zobaczyć, jak piękna jest Jego miłość do nas i jaką piękną miłością my również możemy się nawzajem darzyć. Oczywiście wszystko zależy od tego, czy ja będę chciał dostąpić tego daru, czy ja będę chciał dać coś z siebie po to, aby Bóg wszedł w moje serce i je przemienił. Zapraszam Was w imieniu swoim, w imieniu wszystkich nas, księży, na godzinę piętnastą, abyśmy razem wspólnie mogli uwielbiać Jezusa Chrystusa ukrytego w Najświętszym Sakramencie, abyśmy mogli korzystać z Jego darów miłosierdzia, abyśmy mogli korzystać z Jego zdrojów, które On chce nam każdego dnia dawać. Do zobaczenia.